Hello!
Hej!
Dzisiaj będzie taki bardziej świąteczny odcinek. Z tego względu, że
Tak, dzień przed Wigilią.
<laughs> tak, jutro właśnie Wigilia i dzisiaj pokażemy Wam, co dostałyśmy od siebie na święta, więc Julka zacznij. <laughs>
Tam.
Pokaż torebeczkę, ona jest piękna.
Piękna torebeczka. Torebeczka. Tak. Żel pod prysznic. Piękny.
Lubię go, on jest ładny.
Dobra.
Twoja mama mówiła, że już ci się skończył, więc kupię. Pudełeczko i tam są wyroby własne.
Wyroby cukiernicze. Tak, taka bransoletka.
Piłeczka, zaczepka.
Piłeczka, zaczepka, piłeczka, zaczepka. Tak.
Piłeczka, zaczepka, pierścionek.
Aha. Chciałam powiedzieć bransoletka. Taka bransoletka. I to nie wiadomo co.
To jest bransoletka, to jest piękne.
Dobrze wiedzieć.
Pudełeczko przynajmniej ładne.
Pudełeczko ładne.
To jest lakier. Zostawia taki fajny, taki ten.
Patrz.
Czarny, bo wiem, że uwielbiasz czarny.
O Boże, nie widać. O, takie fajne ma cukinki.
Boże, no bo on właśnie takie cukinki zostawia.
Jej.
Próbka.
Szynka.
Bo widziałam, że ostatnio się nią podniecałaś.
<laughs>
<laughs> Jak miałam, to się podniecałaś. To jest kredka do ust i do oczu.
Do ust i do oczu. Wszechstronna.
No. To jest do ust, to jest do oczu. Masz narysowane.
To nie no, a rzeczywiście.
<laughs>
Ciekawa, prawda? Dwustronna.
Coś tam jeszcze jest, bo nie pamiętam.
Tak.
Szminka ochronna.
No. <laughs>
Tutaj.
A, dobra, tylko.
Ale ty już chciałaś rwać. No wiesz, żeby ci nikt nie otworzył. Na przykład Majka, zabezpieczenie. Zabezpieczenie przed Majką. Chyba dobrze otwieram. Możesz mieć bez tego. Nie, to zaczęłam odklejać. A czekaj, jeszcze tu. O, piękne.
Tak, pięknie zapakowane.
A ładnie pachnie.
Rzeczywiście. Taką gumą balonową, czy jakoś tak.
Możliwe.
Tak, przed chwilą jadłyśmy sobie smacznego owoca.
Tak. No teraz ty.
Więc ja dostałam takiej torebeczkę piękną.
Piękna.
Dostałam takiego pięknego pierniczka w kształcie serduszka. Takiej Gabi. Nie wiem, czy będzie z serduszkiem. A nie, to jest Minka. Nie wiem. I taką piękną bransoletkę. Taką piękną bransoletkę. Julka, rozepniesz? Chciałam pokazać. Nie chcę zepsuć. No ja psuję jestem. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, to ja jestem psuja.
Już zauważyłam.
Nie pocieszy człowieka, tylko, no wiesz, zauważyłam. Dobra, nieważne.
O, udało się.
O, ona jest taka drobniutka,
Brawo!
taka ładniutka. Taka, o, błyszcząca. Ona jest srebrna. Tak się mieni fajnie. O, tak. No i to wszystko.
Jej.
No i co? Z okazji świąt życzymy wam...
Wesołych świąt.
Z okazji świąt życzymy wam wesołych świąt. Myślałam, że jakoś sobie, nie wiem, coś ułożysz, jakieś zdrowia, szczęścia.
Nie. Nie, poczekaj, poczekaj. Wesołego jajka.
Nie te święta. Nie te święta.
Smacznego karpia, dużo prezentów.
Tak, żebyście dobrze spędzili ten czas z rodziną, nie przed komputerem, tylko z rodziną. Bo wiem, że niektórzy tak umieją. Wiem, że niektórzy tak umieją.
Nie no.
No i co? Nowego, szczęśliwego roku.
Smaczne. Dużo fajerwerek.
Tak. I żeby one szły w górę, a nie po ulicy, bo ja tak miałam w tamtym roku.
No właśnie, ja też miałam wszędzie, po całym podwórku.
No.
Się przewróciła. A to była jeszcze z tych wielkich, tych co kilka wylatywało, więc to było.
Pięknie było. Ja też tak miałam właśnie z takiej puszki dużej. XXL. Dobra, no to kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Taki krótki, po prostu żeby Wam pokazać prezenty. A ja w ogóle tam bransoletka jest na takim ładnym srebrnym pudełeczku.
<laughs>
O, z kokardką. Więc to tyle. Wesołych świąt. Pa, pa!